Włoski sędzia został beatyfikowany. Walczy z Goliatem mafii i Włochy. Beatyfikacja sędziego Livatino, męczennika zabitego przez mafię. W katedrze w Agrigento na Sycylii odbyła się w niedzielę beatyfikacja sędziego Rosario Livatino, zastrzelonego przez mafię w 1990 roku. Msza odbyła się w 28. rocznicę historycznego przemówienia świętego Jana Pawła II w tym mieście, wymierzonego w mafię. W mszy beatyfikacyjnej, którą odprawił prefekt Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych kardynał Marcello Semeraro, uczestniczyło około 200 osób. Msza odbyła się w reżimie sanitarnym. W całym Agrigento w związku z ceremonią obowiązywały nadzwyczajne środki bezpieczeństwa. Policja ograniczyła możliwość poruszania się po mieście. W kazaniu kardynał Semeraro powiedział, że życie Livatino charakteryzowała wiarygodność. Wiarygodnością dla niego była pełna i niezwyciężona spójność między wiarą chrześcijańską a życiem, dodał. Podkreślił, że sprawcy zamachu zabili sędziego i chrześcijanina. Dlatego dziś Kościół czci go jako męczennika, mówił prefekt kongregacji. W katedrze w czasie mszy wystawiono oprawioną jako relikwię zakrwawioną koszulę Rosario Livatino, do którego zabójcy oddali strzały 21 września 1990 roku, gdy jechał samochodem do sądu w Agrigento. Miał 37 lat. Zamachu na niego dokonała mafijna organizacja Stidda, działająca w tym rejonie Sycylii. Sprawcy morderstwa zostali po kilku procesach skazani na dożywocie. W grudniu 2020 roku papież Franciszek zaaprobował dekret o męczeństwie sędziego. W niedzielę przypada 28. rocznica pamiętnego przemówienia świętego Jana Pawła II w Agrigento na temat mafii. W czasie tej wizyty w mieście w 1993 roku polski papież spotkał się z rodzicami sędziego Livatino, nazywając go męczennikiem sprawiedliwości i pośrednio wiary. Wygłosił też przemówienie w Dolinie Świątyń do mieszkańców miasta. Mówił: po tylu cierpieniach macie prawo do życia w pokoju. Ci, którzy zakłócają ten pokój, mają na sumieniu wiele ofiar. Oni muszą zrozumieć, że nie wolno zabijać niewinnych. Zaapelował do mafiosów, w imię Chrystusa, ukrzyżowanego i zmartwychwstałego, Chrystusa, który jest drogą, prawdą i życiem, zwracam się do odpowiedzialnych, nawróćcie się, pewnego dnia przyjdzie sąd Boży.